Słowa najważniejsze. Ewangelia z komentarzem.
Życie ukrywa się przed postronnymi spojrzeniami. Chroni się w głębi, w sercu człowieka. Tam utrwalane są obrazy chwil przeszłych, portrety napotkanych twarzy i ich zmarszczki, coraz to bardziej zarysowane lub rozmyte w niepamięci. Tam ukryte są uśmiechy subtelne lub spazmatyczne. Tam też ukrywa się uroniona nad drugim łza. Tam też zabliźniają się rany po celnym, choć nie zawsze celowym pchnięciu ostrzem słowa lub gestu. Przynosili mu je na dłoni, obolałe, z pragnieniem jednego – zdrowia. A on bez sporu i krzyku, aby nie ugasić i nie złamać, uzdrawiał to, co w człowieku najwrażliwsze i chronicznie chore – serce.